Minister Machałek o decyzji Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości.
Ten wyrok jest niesprawiedliwy.
Co powstanie w miejscu starej siedziby komunalników?
Będziemy to rewitalizowali obecny budynek i na potrzeby Biblioteki Miejskiej i czytelni.
Krótki wywiad z radną Teresą Zembik.
Przebudowa zostanie wykonana. Czekają na to mieszkańcy.
Poniedziałek, dwudziestego czwartego maja. Wioletta Juchaniuk, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. Polska została zobowiązana do natychmiastowego zaprzestania wydobycia węgla brunatnego w kopalni Turów. Jest to pokłosie ostatniej decyzji Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Co na to polski rząd? Materiał Adriana Andruszkiewicza.
Kopalnia węgla brunatnego w Turowie funkcjonuje od około siedemdziesięciu lat. Nie jest jedyną w regionie, co widać na mapie. Ale to w naszej kopalni od wielu lat Czesi upatrują źródło swoich problemów z obniżeniem poziomu wód gruntowych. Dwa miesiące temu polski minister klimatu i środowiska przedłużył koncesję na wydobycie surowca w kopalni do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Natomiast pod koniec lutego Czechy wniosły skargę na Polskę do T S U E, czyli Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości, w związku z rozbudową kompleksu wydobywczo-energetycznego Turów. Jednocześnie zabiegali o zastosowanie środków tymczasowych, czyli nakazu wstrzymania wydobycia. Pod koniec minionego tygodnia T S U E przychyliło się do tego wniosku.
Orzeczenie to tak naprawdę, gdyby chcieć je wykonać, to ono nie byłoby orzeczeniem zabezpieczającym, tylko orzeczeniem likwidującym kompleks Turów, co oczywiście rząd polski nie może sobie pozwolić ze względu na bezpieczeństwo energetyczne Polski, ale ze względu, ze względu też na dobro gospodarcze i mieszkańców regionu. Trybunał, pani wiceprezes, przygotowując to orzeczenie, nie skorzystała z tych wszystkich wyjaśnień, argumentów, które zostały przekazane i tak naprawdę, no mogę też powiedzieć jako poseł tej ziemi, z tym, z tym orzeczeniem się nie zgadzam i uważam, że on jest niewykonalny.
Wstrzymanie pracy tak dużego kompleksu spowodowałoby brak energii elektrycznej dla ponad trzech i pół miliona Polaków i zwolnienie kilkudziesięciu tysięcy osób powiązanych pośrednio oraz bezpośrednio z Turowem.
Do, do siedmiu procent energii w Polsce pochodzi właśnie z elektrowni Turów. To również byłyby ogromne straty właśnie społeczne, utrata miejsc pracy, środków do życia. Z tego byśmy się naprawdę nie wiem, czy podnieśli.
Wojciech Dobrołowicz przyznaje, że Bogatynia przygotowuje się do transformacji energetycznej, jednak potrzeba na to środków i czasu.
Jesteśmy gotowi na transformację energetyczną, tylko potrzeba ją dokonywać na drodze ewolucji, a nie rewolucji. Na to potrzeba lat i środków. Z jednej strony Trybunał Sprawiedliwości mówi nie, koniec dzisiaj, zaprzestańcie działalności. Z drugiej strony odrzuca nas w Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, nie, nie, nie chcąc przekazać nam środki, abyśmy mogli stworzyć nowe miejsca pracy, aby tą transformację energetyczną na zasadzie ewolucji przejść. Wjeżdżając do Bogatyni, jest największa w Polsce farma fotowoltaiczna. Są plany zagospodarowania przestrzennego na rozszerzenie kolejnych farm. Jesteśmy członkiem dwóch klastrów energii odnawialnej. Będą farmy wiatrowe, więc szykujemy się do tej transformacji.
Kompleks Turów mimo wyroku T S U E nadal funkcjonuje.
Po emisji materiału prezentującego nową siedzibę Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Szklarskiej Porębie pojawiły się pytania mieszkańców o plany co do starego miejsca. W naszym następnym materiale rozwiejemy wszystkie wątpliwości.
Po emisji naszego ostatniego materiału pojawiły się pytania odnośnie tego, jakie są plany władz Szklarskiej Poręby co do starej siedziby Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej. Nie ma co ukrywać, teren w centrum miasta jest bardzo atrakcyjny i pomysłów na jego wykorzystanie mogłoby być wiele. Swój plan na to miejsce ma już burmistrz Mirosław Graf.
Będziemy to rewitalizowali obecny budynek i na potrzeby Biblioteki Miejskiej i czytelni, z takimi, z parkingiem i tak dalej. Może w przyszłości będziemy chcieli tam dobudować również element taki, jakim jest referat promocji miasta i informacja miejska.
Na ten cel zabezpieczono już dwa i pół miliona złotych, które Szklarska Poręba otrzymała z Funduszu dla Gmin Górskich.
Chcielibyśmy w tym całym zestawie wszystkie umieścić te, te działalności, że tak powiem, które są bardziej przyjazne turystyce i centrum miastu niż Zakład Gospodarki Komunalnej.
Jak widać na zdjęciach, budynki są w złym stanie technicznym. W ostatnim czasie dochodziło w nich nawet do pożarów. Dlatego przystosowanie ich pod nowe potrzeby będzie z pewnością pracochłonne.
W dużej mierze będziemy dobudowywali nowe, bo to jak, jak wrócimy, to ja, ja poproszę pana redaktora, tam naprawdę już nie bardzo po trzech pożarach nie ma co rewitalizować, więc może jedna, dwie ściany zostaną i ewentualnie nośniki energii, gazu i tak dalej zostaną wykorzystane dla, na potrzeb nowej, nowej inwestycji.
Prace mają ruszyć jeszcze w tym roku.
Ostatnio naszą redakcję odwiedziła radna Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Teresa Zembik. Prezentujemy skrót z tego wywiadu.
Z wojewódzką radną rozmawialiśmy między innymi o opiece wytchnieniowej, która wdrożona została na Dolnym Śląsku w tym roku. Dzięki niej rodzina dotknięta problemem niepełnosprawności może liczyć na odpoczynek i specjalistyczne wsparcie. Jak na razie realizowana jest w dwóch miejscach, w Kudowie Zdroju oraz we Wrocławiu.
Jest to program pilotażowy w tej chwili i będziemy zbierać wszelkiego rodzaju uwagi i będziemy starali się, żeby, żeby to już było co roku, żeby, żeby to nie była jednorazowa akcja, tak, tylko żeby właśnie weszło to jakby na, na stałe do, do naszych planów.
Radna stara się także o przebudowę fragmentu drogi numer trzysta pięćdziesiąt siedem z Siekierczyna do Sulikowa.
Złożyłam wniosek do budżetu, wniosek został przyjęty, w tej chwili trwają prace planistyczne i miejmy nadzieję, że w najbliższym czasie ten, ten remont, przebudowa zostanie wykonana. Czekają na to mieszkańcy.
Nasza rozmówczyni zabiegała także o dostosowanie wojewódzkich przepisów do aktualnego stanu prawnego odnośnie obszaru chronionego, Zalewu Złotnickiego i Leśniańskiego. Jednak na tym działalność radnej się nie zakończyła.
Organizuję cykl koncertów dla niesłyszącego tenora Oliwiera Palmera. Do mnie z, zwróciła się matka Oliwiera Palmera o to, żeby, żeby pomóc jemu właśnie zaistnieć. I organizuję te, te koncerty przeważnie w kościołach, ponieważ no nie mamy, no całkowicie prywatnie robimy i nie mamy funduszy na to, żeby, żeby wynająć salę i zorganizować bilety. To właśnie w kościołach organizujemy i odbyło się już kilka takich koncertów na terenie Zaręby, Lubania, Gryfowa.
Gdzie i kiedy odbędzie się kolejny koncert? Proszę śledzić profil facebookowy radnej Teresy Zembik. Tam zamieszczone zostaną wszystkie informacje.
Szczypiornistki Karkonoszy Jelenia Góra wygrały pierwszą Ligę Kobiet w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym. Podopieczne Dili Samadowej pokonały w ostatnim meczu Koronę Kielce trzydzieści do dwudziestu dziewięciu i uzyskały prawo awansu do Superligi. Jednak to nie oznacza, że nasza drużyna skorzysta z promocji do wyższej klasy rozgrywkowej. Najpierw trzeba spełnić warunki licencyjne, czyli gwarancje finansowe w wysokości jednego miliona złotych oraz przekształcenie klubu w sportową spółkę akcyjną. Z informacji podanych przez Muzyczne Radio wynika, że Korona zgłosiła w terminie akces do gry w Superlidze, natomiast Karkonosze nie złożyły jeszcze kompletu dokumentów. Nie ma co ukrywać, że być albo nie być wśród najlepszych w Polsce zależy teraz od decyzji władz Jeleniej Góry, które musiałyby znacząco zwiększyć wsparcie finansowe dla naszej drużyny.
Zakończyły się szachowe zmagania w ramach szkolnych indywidualnych Mistrzostw Polski dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Walka w kategorii wiekowej do jedenastu lat odbyła się w Pokrzywnej na Opolszczyźnie. Miło jest nam poinformować, że pierwsze miejsce, a tym samym tytuł mistrzyni Polski, zdobyła jeleniogórzanka Kasia Tkacz ze szkoły podstawowej numer trzy. Gratulujemy i czekamy na kolejne sukcesy. W poniedziałkowym serwisie informacyjnym to już wszystko. Czekamy na Państwa jutro o stałej porze. Do zobaczenia.